Minecraft, jak wszyscy dobrze wiemy, w ramach aktualizacji dziczy miał szansę na dodanie niesamowitej atmosfery do Minecrafta. Niestety, tę szansę koncertowo zmarnowano. Wspominam o tym nie po to, żeby znów wylewać żale o tym, jak 1.19 nas zawiodło. Wówczas pojawiło się sporo komentarzy, nie tylko na polskiej scenie Minecrafta, że Minecraft aż tak bardzo tego typu rzeczy nie potrzebuje. To jest Minecraft, nie symulator świata, więc takie atmosferyczne rzeczy dodające klimatu imersji nie są tej grze potrzebne. Powiem tak, jeżeli jesteś jedną z osób, które miały takie zdanie, gwarantuję ci, że po dzisiejszym materiale zmienisz swoje podejście. Prosty przykład, jak można powiedzieć, że to wygląda lepiej niż to. To jest po prostu niesamowite. Tak, kochani, dzisiaj materiał o tym, że dodałem do Minecrafta wiele świetnych efektów atmosfery, wszystkie pochodzące z jednego doskonałego pod tym względem moda. Oczywiście link do pobrania tej modyfikacji znajdziecie w opisie. Naturalnie również w opisie znajduje się link do materiału na YouTube, dzięki któremu poznałem tę świetną modyfikację i teraz mogę ja, polskiej społeczności, ją przedstawić. No chyba, że ją znaliście. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, no i dla zasięgu, żeby rozpromować te cudowne rzeczy, możecie zostawić łapeczkę w górę. Dzięki i zapraszam do oglądania. No to zaczniemy od wspomnianego we wstępie spieniania wody przy, no najczęściej wodospadach. Te od aktualizacji 1.18 jak najbardziej pojawiają się w naszych światach. Nie do końca są one zaplanowane, ale jeżeli teren tak się ułoży, że woda z góry będzie spływała na dół, no to oczywiście taki wodospad zobaczymy. No i w tym przypadku zobaczcie, jak doskonale prezentują się te efekty cząsteczkowe. Spienienie wody plus do tego ta mgiełka, która w pobliżu panuje. Proste, a naprawdę przegenialne. Co ciekawe, taki efekt nie uzyskamy w każdym możliwym przypadku, bo tutaj jest świetny przykład płynącej wody z góry na dół, no i tutaj na dole się w ten sposób ona nie spiętrza. By móc uzyskać taki efekt, płynąca woda musi spadać na inne stałe źródełka wody, ale nie na jedną warstwę, ale na co najmniej, jak widzicie, na dwie. Wówczas genialny efekt spiętrzania zostaje uzyskany. Woda, gdy się rozlewa po okolicy, również na krawędziach się spiętrza aż do momentu, gdy już przestanie się rozlewać. Skoro i tak już poruszamy temat wody, Genialne byłyby efekty rozpluskiwania się wody. <laughs> No przecież to jest genialne. Przekonany jestem, że gdyby efekt plusku miał pojawić się w Minecraft, to wyglądałby właśnie tak, jak teraz widzicie to na ekranie. Jest on bardzo minecraftowy. Skąd to wiem? A to dlatego, że niemal identycznie takie efekty wyglądają w zwiastunach aktualizacji, więc jeżeli samo Mojang w ten sposób to zaprojektowało, nie w samej grze, a tylko w zwiastunie, to myślę, że i bardzo podobnie byłoby właśnie w Minecraft, jeżeli pojawiłoby się to w ramach jakiejś aktualizacji. Oczywiście pluski zobaczyć byśmy mogli nawet od przedmiotów, a na osobne uznanie zasługują też te mniejsze cząsteczki, które kiedy upadają na taflę wody, również tworzą genialny efekt. Mojang, róbcie notatki, bo ja jako wieloletni gracz Minecrafta bardzo tego chcę. A podczas deszczu krople również rozbijać mogłyby się o taflę wody, tworząc piękne kółeczka. Ale to jest przegenialne, no przyznajcie sami. Jeśli dotrwaliście do tego momentu odcinka, z tych trzech zaprezentowanych rzeczy związanych z wodą, co byście najbardziej chcieli w Minecraft? Spiętrzanie wody? Efekt deszczu na wodzie, czy może efekt plusku? Napiszcie w komentarzu, a ja wam chętnie to zaserduszkuję. Wciąż nie odchodzimy od tematyki wody, bo teraz rzecz tak oczywista, że to jest szok, że do tej pory tego w Minecraft nie mamy. A mianowicie, jeżeli skrzynka znajduje się pod wodą, a my ją otworzymy, wówczas z jej wnętrza wydobywają się bąbelki. Co ciekawe, w przypadku Ender Chesta zaproponowano nam tutaj bąbelki w kolorystyce zielonkawej. W Minecraft obecnie mamy sporo struktur, chociażby widoczne tutaj po lewej ruiny podwodne, czy nawet wraki statku, które mają w sobie skrzynki z lutem, więc taka rzecz byłaby całkiem ciekawa, no nie? A co powiedzielibyście na fajną ozdobę do akwariów, gdzie co jakiś czas sama z siebie skrzynka się otwiera i puszcza bąbelki? By móc taki efekt uzyskać, musielibyśmy pod wodą postawić soul sand, a na nim właśnie jedną ze skrzynek. Po jakimś czasie ta skrzynka się otworzy, puszczając bąbelki. Genialne. Naprawdę genialne. Pamiętacie, gdy gracze mylnie zinterpretowali jedną z mechanik Squida, w sumie to teoretycznie jedyną mechanikę, jako możliwość hipnotyzowania nas? No cóż, w tej modyfikacji również zostało to dodane. Może mi nie uwierzycie, ale ja teraz nie śledzę tego moba za pomocą kursora, tylko ręce mam wolne. W ten sposób właśnie działa tutaj ta hipnoza, że nie możemy oderwać od niego wzroku, <laughs> dosłownie. Jeżeli chodzi o mnie, nie do końca byłbym za tym, żeby taka mechanika w Minecraft oficjalnie się pojawiła, ale jako ciekawostka albo naprawdę jeden z bardzo rzadkich wariantów Glow Squida, myślę, że byłoby to całkiem okej.
Wskakujemy na namorzynowe bagna i jak się pewnie domyślacie, jedną z funkcji, które dodaje ta modyfikacja, jeżeli chodzi o atmosferę, są <laughs> świetliki. Ojej, znowu tak na nie patrzę i człowiek sobie uświadamia, że byliśmy tak blisko takiego genialnego widoku normalnie w Minecraft bez modyfikacji. No ale cóż, żaby nie mogą jeść świetlików, bo są dla nich trujące, więc mogą jeść żyjącą lawę, bo ta ich chyba nie oparzy. <laughs> No bagna, nad którymi latają świetliki, są naprawdę przepiękne. Ale mamy dużo lepsze rzeczy w tej modyfikacji. Panie i panowie, oto Alej, który tutaj występuje również w znanym nam z Minecraft Legends wariancie żółtym. Ale, oczywiście kolejny wariant kolorystyczny aleja to nie jest jedyna zmiana w tej modyfikacji, ponieważ jak widzicie za alejami ciągną się piękne, świetliste warkocze, niczym we wspomnianym przed chwilą Minecraft Legends. Niewątpliwie najlepsze wrażenie owy warkocz robi, kiedy jest ciemno, bo jest tak samo jak alej widoczny w ciemności. Świetne! Przenosimy się do innego wymiaru, Netheru, ponieważ zdarza się tutaj, że na biomie Soul Sand Valley z bloku dusz wyłoni się cząsteczka właśnie duszy. Ta po chwili, gdy się pojawi, zacznie szaleć i zniknie. Ma to sugerować identyczną cząsteczkę, jakie często możemy zobaczyć, kiedy śmigamy po piasku dusz w butach Soul Speed, co zresztą teraz możecie zobaczyć na ekranach. Omawiana cząsteczka ma za sobą również długi warkocz, podobnie jak mają za sobą je aleje. Nie zapomniano również o smoku i jak widzicie, cudownie teraz wygląda kula smoka, która po rozbiciu wypuszcza jego oddech, który również wygląda wręcz za dobrze. Ale dodano też jedną wręcz doskonałą rzecz związaną ze smokiem i jak widzicie, gdy ten jest nad gniazdem i zaczyna głośno, powiedzmy, ryczeć, wówczas ekran w cudowny sposób zaczyna się trząść. Jeju, że Mojang na to nie wpadło, kiedy przerabiali smoka w wersji 1.9. Może nie utrudniłoby to jakoś bardzo walki ze smokiem, ale myślę, że nadałoby temu zdecydowanie lepszej imersji, no i dzięki temu taki smok byłby przez nas bardziej postrzegany jako silny i groźny. Korzystając z tego, że jesteśmy w Endzie, zahaczymy jeszcze o chorusy. Te, jak widać, również emitują cząsteczki, w czym w ostatnim czasie lubuje się Mojang, no bo dodali nam zarodnikowego kwiata w aktualizacji 1.17, czy też ostatnio liście wiśni, które również świetne cząsteczki emitują.
Niemniej, ten poziom cząsteczek jest o wiele, wiele poziomów wyżej niż to, co mamy obecnie w Minecraft dzięki deweloperom. Po pierwsze, one same w sobie wyglądają znacznie lepiej, plus do tego mają tę doskonałą animację powolnego spadania, a gdy wylądują, nie znikają od razu, tylko przez chwilę tutaj na powierzchni sobie genialnie leżą. Oczywiście po jakimś czasie muszą zniknąć, bo nie ma raczej takiego komputera, który byłby w stanie to wszystko obliczyć po na przykład godzince przebywania w takim mieście z opadaniem cząsteczek w takiej dużej częstotliwości. Poza tym wówczas teren byłby cały pokryty cząsteczkami, a nie powierzchnią, którą mamy tutaj w tej chwili. Niemniej również pomysł na to, żeby Chorus wydzielał cząsteczki, jest genialny. Wróćmy jeszcze do Overworldu. Sculk, który pojawia się w Deep Dark, również tutaj emituje ciekawie wyglądające cząsteczki. I tutaj powiem szczerze, nie do końca jestem pewien, czy to jest na pewno dobry pomysł. Nie wygląda to też jakoś specjalnie, od razu mówię, źle, ale z drugiej strony, no, za dobrze chyba też nie. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy według was Sculk powinien emitować takie cząsteczki, czy może podzielacie moje tutaj zdanie. A jeśli spodobało wam się trzęsienie ekranu, kiedy ryczał smok, z pewnością spodoba wam się ten sam efekt, gdy ryczy Warden.
No i po chłopie.
Kochani, to jeszcze nie wszystkie dobroci, jakie ma do zaoferowania ta genialna, powtórzę i podkreślę, genialna modyfikacja, dzięki której mogę do Minecrafta dodać te wszystkie genialne również elementy świetnej atmosfery. Pozostawiam te drobne niuanse wam do odkrycia. No i oczywiście życzę wam wszystkim miłego dnia i miłej gry, jeżeli zdecydujecie się grać na tym modzie. Ja mam nadzieję, że kiedyś coś takiego oficjalnie po prostu pojawi się w Minecraft. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!